Ostatnie pytanie zada pan poseł Dobromir Sośnierz, Konfederacja, zdalnie. Czy mamy połączenie? Mamy połączenie. Bardzo proszę, panie pośle.
Skoro państwo okłamaliście nas w sprawie przeznaczenia tego systemu, który w zeszłym roku zaczęliście wdrażać, to ja zakładam, że okłamujecie nas nadal. Tu z nauczonym doświadczeniem zakładam, że to też jest kłamstwo, na przykład w sprawie tego, czy on będzie wykorzystywany do śledzenia obywateli, do pomiarów prędkości, do nakładania opłat za inne drogi. Zakładam, że kłamiecie i że w przyszłości będzie wykorzystywany, a nawet jak wy tego nie zakładacie, to przyjmijcie do wiadomości też, że nie będziecie rządzić wiecznie i że ktoś inny może na taki pomysł wpaść, bo też zachowujecie się po raz kolejny jak osoby, które zakładają, że będą rządzić do końca świata, a nie myślą o tym, że pałka, którą strugają, ktoś, ktoś im później tą pałkę roztrzaska na, na, na własnej głowie. Na komisji dowiedzieliśmy się też, że kod źródłowy aplikacji nie będzie udostępniony, czyli będzie ona zamknięta, no niby ze względów bezpieczeństwa, ale względy bezpieczeństwa to akurat pokazują, że lepiej udostępnić kod źródłowy, bo wtedy błędy zostaną szybciej wyłapane przez użytkowników, przez ekspertów. Natomiast my w takim razie tym bardziej nie mamy powodu, żeby zakładać, że aplikacja będzie robiła to, co deklarujecie, że robi. Znaczy, jeśli, że będzie zbierała na przykład te dane, które państwo mówicie, że będzie zbierała, nie będzie zbierała jakichś innych, że nie będzie ich jakoś inaczej wykorzystywała. To jest czarna skrzynka, do której wrzucamy swoje dane i musimy wam wierzyć, a my wam nie wierzymy.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.